Proszę państwa, jest taka godzina, już trochę jesteśmy na tym dmuchanym zamku, więc przydałoby się coś zjeść. Dlatego kolejną konkurencją to, kto dłużej utrzyma się na jednej nodze i osoba, która wytrzyma najdłużej, wybiera, co zamawiamy na obiad.
O!
Let's go, super!
Trzy, dwa, jeden, start!
Noga ma być widocznie w górze, żeby nie było oszukana.
Trudne, ej, jest to trudne, serio. Juliś, dawaj, haluksy pomagają w równowadze! Nie pomagają mi!
Bo nie mam haluksu!
Bo jesteś normalny! Bo tylko nie odpaść pierwsza.
Proszę państwa, staram się teraz medytować.
Nie! Nie, bo ja chcę zamówić pizzę! Nie!
Przeszkadzacie mi w moim spokoju.
Zaczynają ruszać, a my jedynie z Bartkiem jesteśmy na innym materacu, więc nas to nie rusza. Ja chciałam, ale tak lepsze mnie przeciążyło. To osiem kilo na mnie tak. A, no, przepraszam, pardon.
Nie, spadaj stąd, Niunia!
Dupcaj stąd, Niunia! Nie zjemy pizzy!
Stoję.
No!
Stoję.
Nie!
Nie skacz, nie!
No nie mogę!
Bardzo bym chciała wy wybrać jedzenie, bo jestem bardzo wybredna.
Stoję cały czas.
Spokój, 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 koncentracja.
Dobra, nudzi mi się.
A! Kuźwa!
Ej, ej, ej! Ej, ej, ej! Ej, spadaj!
No czemu on skacze? Mi się nudzi.
Ej, przegrał! Przegrał!
O nie.
I co, gdyby